Witam. Kolejny filmik z gołąbkami z klatki. <laughs> Nie zamierzam niczego zmieniać. Cykl będę powtarzał i będę pokazywał gołąbki, a też tworzył własne archiwum, tak jak kiedyś wspominałem na jednym z filmików. To są winery klasy. Jakiej są, takiej są. Jak widać przy tym bałaganie, co mi zarzucają w gołębniku, jakoś te gołąbki nie są wybitnie ubrudzone. Mają też łapcie dosyć pokaźne i też są w miarę. O, tak wyglądają. Nie za piękne, nie za brzydkie. Do czego mi te gołąbki akurat? Nie wiem, miałem wenę twórczą, więc je nabyłem. Ale chyba tylko dlatego, że się ładnie na jednym z filmików u kolegów zaprezentowały na trawie na podwórku. I chyba tylko to mi się w tym spodobało. Bo nie wiem, czy będą dobrymi mąkami. Raczej nie. Zbyt dobrymi lotnikami też nie sądzę, żeby były. Więc zobaczę. Może coś w tych ptaszkach odnajdę. Tak jak w rollerach. Na początku też nie przepadałem za nimi, a jednak mnie zaskoczyły. Tak jak wspominałem, komentarzami się nie przejmuję. Ja po prostu pokazuję gołąbki, jakie posiadam. Tak jak któryś z kolegów wspomniał, jeśli się nie podobają, nie trzeba tego oglądać, nie trzeba tego subskrybować, nie trzeba pokazywać łapek w górę. Można to potraktować, że Mariusz nagrywa filmiki tylko dla Mariusza i puszcza je sobie w neta, żeby sobie je kiedyś w przyszłości obejrzeć, jak znowu skaszani telefon. Tak jak mi to często się zdarza w pracy. Chociaż już ostatnio zacząłem odkładać telefon na bok, nie trzymać go w kieszeniach.
I dlatego czasami ludzie nie mogą się do mnie dodzwonić. Za co bardzo serdecznie przepraszam. Może akurat nie hodowców, bo z hodowcami to tam mały problem. Jak nie dziś, to jutro się ze mną dzwonią. Bardziej z klientami. Mogą pomyśleć, że olewam, ale niestety praca wymaga tego, żeby telefon odłożyć i nie siedzieć w telefonie przez cały dzień, tylko zająć się pracą. O! I tak wygląda kolejna rasa, którą chciałem zaprezentować. I to wszystko z mojej paplaniny. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszonka.